Czy my możemy winić studentów za to, że koncentrują się na przyjemnościach bieżących raczej niż na zabezpieczaniu emerytury? No bo właściwie jak nie teraz, to kiedy? No bo kiedy pytamy studentów, to oni mówią tak, no dobra, no to jest ważny cel ta emerytura, ale totalnie niepilny, mam pilniejsze cele.
Słuchajcie, ja tu widzę jeszcze kwestię systemową, dlatego że do 26 roku studenci są zwolnieni ze składek ZUS, dlatego są przede wszystkim na umowach zlecenia i wówczas na przykład taki program jak PPK ich nie obejmuje. Po 26 roku życia wchodzimy w tą drugą twoją kohortę i tutaj już widzimy wzrost tej świadomości emerytalnej, a tak naprawdę najwięcej uczestników PPK mamy w wieku 39-40 lat. Koło 40 zaczynamy myśleć realnie o emeryturze. Po 6 latach PPK widzimy, że to zaufanie już w jakiś sposób zostało zbudowane. Tak jak policzyliśmy, co 4 minuty dołącza 3 nowych uczestników PPK, więc aby to dalej, dalej szło, ale faktycznie to widmo OFE wciąż krąży i to widmo OFE jest przekazywane z rodziców na dzieci. One potem powtarzają dokładnie, dokładnie te same hasła.
No jak dzieciaka masz, nie wiem, 5-letniego, to musisz go gnać do tego mycia zębów rano, wieczorem i to jest naprawdę, no, mama trójki dzieci, jako mama trójki dzieci mam ten ból. Umyj te zęby, umyj te zęby. Ale jak nauczysz się te zęby myć, to w zasadzie no, nie jesteś w stanie się położyć bez umycia tych zębów. I tak samo jest z tym oszczędzaniem. Jak to wejdzie ci w krew, to bez względu na to, czy ty oszczędzasz dzisiaj na, nie wiem, nowe sneakersy, które kosztują zatrważające ilości pieniędzy dzisiaj, czy ty będziesz oszczędzać w wieku tam, nie wiem, 20, 30, troszkę więcej na tą emeryturę, czy tam na tą przyszłość bezpieczniejszą, to tak naprawdę to jest jakiś mindset, który będzie z tobą w życiu jakby funkcjonował.